Witając się z Wami po długiej przerwie, dosyć dawno nie było mnie tutaj. Chcę przede wszystkim wytłumaczyć się, ta moja nieobecność spowodowana była przede wszystkim tym, że dużo się dzieje na świecie. W związku z tym ja mam dużo więcej pracy niż zwykle. Zabrakło mi czasu na to, żeby zająć się przygotowywaniem rozmaitych materiałów. Poza tym też wiadomo, no, jakby bardzo mocno angażuję się poprzez zabiegi reiki dla pojedynczych osób i również dla całych grup i dla całej Ziemi, tak żeby troszeczkę chociaż zrównoważyć te energie, które teraz na Ziemi dominują. Jednocześnie chcę Wam powiedzieć, że jestem takiego dosyć dobrego zdania, że wszystko idzie w dobrą stronę, nawet jeśli wydaje się to wszystko takie bardzo tragiczne, to nie traćcie proszę nadziei, ponieważ w istocie Ziemia się zmienia. Ta zmiana musi nastąpić. Jeśli macie wątpliwości, posłuchajcie ludzi, którzy podają rozmaite przekazy, odbierają rozmaite przekazy. Zobaczcie, że wszyscy są zgodni co do tego, że Ziemia transformuje. Wiadomo było, że ta zmiana, która zachodzi, która nas przenosi w wyższe wibracje, w wyższe częstotliwości, wiadomo było, że ona będzie trudna, że ona będzie bolesna i być może przez pewien okres czasu będzie nam ciężko. Zresztą to jest oczywiście kwestia umowna, bo ciężkie dla nas jest chociażby to, że musimy nosić na twarzy jakieś tam, prawda, maseczki, które utrudniają nam oddychanie. No ale oczywiście to można też powiedzieć, że to drobiazg i w ogóle nie ma o czym mówić i nie ma czym zawracać sobie głowy. Jest to też jakby robienie tutaj problemu z rzeczy zupełnie nieistotnych, ponieważ ważniejsze są tak naprawdę inne tematy, ważniejsze są te zmiany, które zachodzą globalnie na całym świecie. One jeszcze trochę potrwają, musimy uzbroić się w cierpliwość, natomiast one z całą pewnością prowokują nas do tego, żeby uruchamiać w sobie jak najwyższe wibracje. I tu podam Wam dwa powody. Być może o tym wiecie, natomiast przypominam w takim razie. Pierwszy powód to nasze własne zdrowie. I tu nie chodzi oczywiście o żadne tam elementy związane z jakimś zarażeniem. Chodzi o normalne zdrowie, o zdrowie naszego ciała, o dobre samopoczucie, tak? O to, żeby nam było jak najlepiej. Wysokie wibracje Wpływają na nasze ciało. Odsyłam tutaj oczywiście do opracowań chociażby Bruce'a Liptona albo Gregga Bradena. To nie są żadne nowe informacje, wiecie o tym od dawna. Kiedy myślimy pozytywnie, czyli kiedy pilnujemy tych wysokich wibracji, to lepiej się czujemy. Pamiętajcie, że żadna sytuacja nie może zostać uzdrowiona z tego poziomu, w którym powstała. Czyli jeśli coś jest jakimś negatywnym zaburzeniem harmonii, to my nie możemy z poziomu tej zaburzonej harmonii tego uzdrowić. My musimy podnieść wibracje, żeby to się zmieniło. I w tym miejscu też chcę pokazać właśnie ten drugi punkt, dla którego ważne jest, żeby umieć utrzymywać wysokie wibracje. To jest nasze oddziaływanie globalne na cały wszechświat. Wszyscy ludzie, którzy łączą się w pozytywnym myśleniu, wszyscy ludzie, którzy łączą się na przykład o umówionej godzinie w koherencji serca, podnoszą wibracje całej ludzkości, a tym samym całej planety. To oczywiście nie jest tak, że musimy wszyscy w 100% w tym uczestniczyć, bo wiadomo, że mamy różne sprawy, różne problemy, różne obowiązki, pracujemy nawet w różnych godzinach, poza tym nie do wszystkich te informacje docierają. Natomiast wystarczy, że duża grupa ludzi połączy się w takim odczuwaniu, w takiej koherencji serca albo we wspólnej medytacji i już piękna fala wysokich wibracji zaczyna oddziaływać na Ziemię i na ludzi, wyciszając na przykład lęk. Lęk, który jak wiemy jest bardzo groźny. I tu chciałabym przede wszystkim na to Wam zwrócić też uwagę. Nie poddawajcie się lękowi, nie poddawajcie się, cokolwiek będzie, po prostu będzie. Podnośmy nasze wibracje pozytywnym widzeniem świata, pozytywnymi, pięknymi marzeniami i wyobrażaniem sobie tego, jak chcielibyśmy, żeby ten świat nasz wyglądał. Skupiajmy się na tym, co dobre, co piękne, co wypełnione miłością i spróbujmy jak najczęściej być w koherencji serca. Dla własnego dobra, dla własnego zdrowia, ale też właśnie po to, żeby dołożyć tę swoją, chociaż niewielką cegiełkę do całej ludzkości, do tego wszystkiego, co wypełnia teraz Ziemię. Pamiętajcie, lęk jest zabójczy, lęk szkodzi, lęk absolutnie w żaden sposób w niczym nie pomaga. Właśnie dlatego Warto w momencie, kiedy czegoś się boimy, uwalniać się od tego lęku. Jest oczywiście wiele sposobów. Ja nie będę Wam mówiła, z którego akurat macie korzystać. Natomiast przypominam, nawet tutaj między moimi filmikami jest materiał o złoto-fioletowym płomieniu, dzięki któremu można właśnie uwolnić się od niepotrzebnych lęków, na przykład przed zachorowaniem, tak? Pamiętajcie, że lęk jest bardzo silną emocją i działa w taki sposób, że kiedy się czegoś boimy, to właściwie zwiększamy siłę przyciągania tego, czego się boimy. Nie warto, po prostu nie warto. Cokolwiek się dzieje, bierzemy to na klatę. Niech się po prostu dzieje i skupiamy się na tym, czego pragniemy. Czyli tworzymy swoimi myślami takie obrazy, których chcemy doświadczyć. Prawo przyciągania. Pamiętajcie, teraz bardziej niż kiedykolwiek indziej mamy okazję to prawo przyciągania wykorzystać dla swojego dobra, żeby budować taki wszechświat w takiej postaci, w jakiej chcemy go doświadczać. Przypomnę, że właśnie teraz energie są silniejsze niż kiedykolwiek. Wasze myśli, wasze wizje, wasze wyobrażenia teraz spełniają się niemal natychmiast. Twórzcie je, twórzcie pozytywne wizje właśnie po to, żeby wasze życie, żeby wasze doświadczenie też było dobre, piękne i dokładnie takie, jakiego chcielibyście w swoim życiu doświadczać.